E A Sports. It's in the game.
Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry FIFA World. Dzisiaj kolejne otwieranie paczek. Zapraszam was do oglądania. O, Shaqiri. Mam Traore i Kirleya. O, następny y, trener y, z Holandii. Mm, I parę kontraktów. No i strojów. Gówno. Kolejna gówniana paczka trafia do moich rąk, bo jak żeby inaczej. Otworzymy teraz darmową, dużą, złotą paczkę premium wygraną z turnieju. Dużo musiałem się namęczyć. Eriksen. Słabo. Oraz jakiś, nie wiem, trener e, portugalski. O, kontrakty. O, mam kogoś. Mignoleta, duplikata. Oraz kogo jeszcze mamy? Aż Asamoah. Nice. Distin oraz Marveraux. Słabo. Luis Fabiano, Perdedaj oraz Wallface. Ale sprzeda się drogo, no bo w końcu są tocy M L, L, M L S, no to sprzedadzą się drogo. O, jeszcze strój y, Aceroma. Słabo. Gofran, Joe Pereira oraz Zeka. O, jeszcze duplikat Arribas. Słaba paczka. Słabizna.
Hmm. Gdzie by ta tyle kondycji dać w paczkach? Może tym razem? Mamba! Mam Parejo. Super. O. Narsing mam. Oraz Didoda. Lukaku, nice. A F oraz um, Onuoha. O, dodatkowo mamy modyfikację pozycji aż dwa razy z napastnika na środkowego napastnika. Super. Lukaku, dobra rzecz. Bardzo słaba paczka. No, miałem rację. Może tym razem nam się uda? A, nic się nie udało. Ta. Alex. Słabo. Ktoś jeszcze? A. Słabo, słabo. Ale słabizna. Same kontrakty. Mignolet po raz trzeci. No i tyle. Serio? No to otwórzmy tą darmową złotą paczkę. Prawdopodobnie będzie to gówno. No dokładnie. Mamy jakiegoś Boniego z, z Wybrzeży Kości Słoniowej, Makiadi oraz Sidwell. A reszta to same gówno. O, Pirlo mam. Nice. Q oraz Rudy. Eee, Z mojego punktu widzenia on nie jest rudy. O, mamy jeszcze trenera ym, z Anglika oraz resztę kontraktów i same gówna.
O, kolejna darmowa złota paczka. Oraz Rakitic, nice. Lodeiro oraz Fer oraz Kurzawa. A reszta to są kontrakty. Ale Rakitic? No dobra karta. No to otwórzmy tą darmową złotą paczkę. Jak widać, same gówno. Ta. Dzyuba. Perez oraz Lima. Słabo. Bez komentarza. Słabo. O, trener Holendrów i kontrakty. O, jeszcze Burak z Rosji. Słabo. Maxwell oraz Taylor. O, ktoś jeszcze? O, wszystko. Noż kurwa mać, kiedy mi dadzą mi coś nowego, kurwa. Ja pierdolę. O chuj, następna gówniana paczka. Ale mam jakoś e, Koreańczyka. No właśnie. Przyda się. Stendaro oraz Lodeiro oraz kontrakty i różne gówna.
O, darmowa złota paczka oraz Gomis. Wow. Z innego już klubu. No i oczywiście kontrakty oraz strój. No to zobaczmy tą złotą darmową paczkę. O, jak widać słabo. No. Tak więc chujowo. Ale słaba paczka. Chociaż mam gościa z klubu Napoli. Kontrakty. O. No same dupelele. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Na razie i cześć. Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę. Skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.